Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry, pykam sobie w F E A R dwa Project Origin. W poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj ogólnie i lecimy tutaj z tematem, bo nie ma co czekać, nie ma co zwlekać. Okej, otwórzmy drzwi. No spoko. Spoko. No. Dobra, mamy to tutaj. O. Tutaj ktoś był, raczej nie. A, okej, dobra. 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 Przeładuj to. Dobra. Dobra. Okej, macie coś jeszcze dla mnie? Czy nie? Kurde. No trochę was tam tutaj się nasrało. Za przeproszeniem. Okej, no. Dobra, warto, warto, bo jeszcze tutaj jakiś typ, o dobra, granaty mamy. Tutaj nic. Więc możemy tutaj iść dalej. Tam chyba jest apteczka, ale panu niepotrzebna. W razie W zobaczymy. Tutaj coś jest jeszcze oprócz tego? Raczej nie. Ały. Dobra, kij z tym. Dobra, przeładuj to. Tam zaraz trzydzieści wyskoczy. Dobra. No. Dobra. Dobra. Okej. Okej, czekajcie. Więc chodźmy zobaczyć, co tutaj się skrywa. Mamy granacik. Dobra.
Dobra. Tu mamy Kevlar. Czy tutaj coś jeszcze mamy oprócz broni? Nie. To mi daj. Tylko mi graj. Czekajcie. Plik archiwalny, raport. Obiekt wykazuje się brakiem pamięci synchroniz- synchronicznej. Pamięta jednak siedem specjalnych wydarzeń, które miały miejsce podczas trwających trzy lata koszmarów. Wśród tych wydarzeń były między innymi akty agresji przeciwko personelowi badawczemu, który zginął z rąk Fettela, bądź żołnierzy repliki będących pod jego kontrolą. Dalsze badania wykazały, iż obiekt postrzega swoje wizje w formie czegoś, co do, ogląda w telewizji lub na filmie szkoleniowym, ze wyjątkiem jednego przypadku nie nękającego koszmary przedstawiane były w trzeciej osobie. Dwa miesiące temu obiekt śnił o zachłannym człowieku, który chciał poznać jego sekrety. Obiekt nie pamięta jednak przebiegu wypadków. Wnioski? Nic nie wskazuje na możliwość ponownego wystąpienia pisanych pojawów. Dobrze. Czekajcie, zanim ja tutaj pójdę. Aha, bo to jest takie kółko, my teraz zrobiliśmy, spoko. Więc dobra, teraz tutaj coś. No. Okej. Nie wiem po co. Znajdź zawór odcinający gaz. Dobra. No patrz, to za debile, no! Dobra. I po co ci to było, ziomo? Okej. Dobra. Dobra, biegniemy.
Okej. Nie wiem, co my mamy tutaj za chyba jakiś ten. Dobra, nie było tematu, moi drodzy. Chyba teraz musimy iść tędy. Uuu. Gdzie my jesteśmy? Ej, to jakaś... Chyba jakaś jaskinia, nie? Okej. Dobra. Okej. Dobra, no. Tutaj musimy, no uciekać musimy, tak? No ja, ja. Okej, wszystko tutaj. Tak, i teraz lecimy na sam dół. Plecy połamane. Ja, to już my już powinniśmy sam nie żyć w ogóle. Jak takie rzeczy się dzieją, to wiecie, to już nie było przecież. E, wydostań się ze zewnętrznego. Czyli bez zmian. Już nie z takiego bagna my się tutaj wykaraskiwali.
Sergeant Beckett, judging by my readings, Alma is very close to you now. You're probably already experiencing symptoms of her proximity, hallucinations, headaches, that kind of thing. You have to resist her.
Okej. Spoko. Aha. Aha, to my... To my spadliśmy na sam dół, żeby iść na samą górę, tak? No. No niby tak, ale jakoś... Nie, nie prosiliśmy o to, tak? Więc... Chcąc, nie chcąc... Trzeba jakoś się radzić, tak? Tutaj nie idzie. Więc idziemy tędy. Coś się tutaj dzieje. A tutaj co jest? Aha. Okej. A co tam było, to ja, to ja nie wiem. Okej, dobra, uspokójcie się. Dobra. Okej. Okay. Ja bym chciał zobaczyć. Aha, nie wiedziałem, że tak umiem w ogóle. To już wiem, dobra, chcę tylko zobaczyć jeszcze, co tu było. Na szybko. Do personelu. Zaczynamy w tym tygodniu test nad żołnierzami replika wariant siedem. Ekipy porządkowe demontują już kapsuły warianty sześć i przygotowują je do transportu na Steel Island. Jak w przypadku każdej nowej partii replik, tak i tym razem nie należy ich uzbrajać w ostrą amunicję przed zakończeniem analizy sygnału telestetycznego. Proces ten powinien zakończyć się we wtorek. Gdy analiza zostanie zakończona, doktor Aldon lub ja wyślemy stosunkową informację. Okej. To proszę tak.
Okej. Tutaj, tam nic nie ma. Ile mamy tutaj amunicji? Wystarczająco mało. Więc teraz dopiero mogę iść tutaj. E, dobra, teraz mogę, spełniony jestem, więc mogę iść dalej. Zobaczymy, co tutaj nam się przydarzy. I co tutaj nas czeka. Tutaj idziemy gdzieś tam. Zaraz, zaraz, zaraz. Pierw tutaj idę. Tutaj. Tam ktoś ucieka, jakiś taki... A, dobra, już więcej tych żołnierzyków jest. Tutaj nie uciekniemy. <clears throat> Tutaj mamy jakąś salę. Okej. Dobra. Tutaj nie wyjdziemy chyba. No raczej nie. Albo i tak.
Sergeant Beckett, I've been looking over my data. I suspect what happened is that Alma became aware of you when you entered the T A C. Now she's drawn to you. You could even say she covets you. She's a coveter.
A, no spoko, spoko.
You're like free pizza at an anime convention. She can smell you, and she wants to consume you.
A, spoko. Dobra, tutaj nic nie ma, moi drodzy. Więc spierdzielamy. Co to będzie, to to będzie, moi drodzy. Tego nikt nie wie. Dobra. Yy, więc... Okej. Tutaj chyba... A, tutaj są drzwi. Dobra, tutaj nic nie ma, moi drodzy. Ile mamy? Mamy jeszcze aż zanadto tutaj tego naszego czasu. Okej, mamy zapis. Drzwi otwarte. Zanim gdzieś pójdziemy. Gdzie to prowadzi donikąd w sumie. Jak ja tutaj wejdę, to wyjdę. Tego nikt nie wie. Tylko pytanie, gdzie my idziemy. Tutaj coś jest. Dobra. Okej. Aha. Coś otworzyłem, ale nie wiem co. A, tutaj te drzwi, spoko. Jestem teraz gdzieś chyba tutaj.
Aha. Czekajcie, może ja teraz inną drogą muszę iść. Nie tędy, tylko drugą stroną. No właśnie, czekajcie, bo ja teraz chyba tędy nie wyjdę. Tutaj coś jest, okej. Aha. A to co? Aha. Tutaj też nic. Hmm. Okej. Dobra, tutaj coś też mamy. Ale to nic. Więc lecimy stąd, bo to nie ma co tutaj czekać dalej. Mamy zapis, więc... Yy... Dobra. Okej. Aha. Dobra. Chodźmy tutaj. Bo innego chyba wyjścia nie widzę. No. Okej. Dobra, przytrzymujemy i zakręcamy tutaj. Trzeba zakręcić. I, i spoko. Dobra, czy coś tutaj... A, dobra. Dawaj szybko. Dobra, tak. Czy coś tutaj jeszcze jest do kliknięcia? Eee, komunikat. W przypadku... W przyszłym tygodniu rozpoczynamy testy baterii sześćdziesiąt dwa na okazanych, na okazach od C pięć tysięcy do C pięć tysięcy pięćdziesiąt. Proszę się upewnić, iż niezbędne medykamenty zostaną sprowadzone z laboratorium dwanaście przed, przed czasem, a wojskowe A V jest w najnowszej wersji. E, uwaga, należy pamiętać, by okazały, by okazy były odpowiednio zabezpieczone podczas transportu. Trage-, tragarze zostaną wyposażeni w odzież ochronną, by zapobiec pogrzybieniom. Okej. Tu w ogóle nie wiem, czy ja by... Okej. Dobra, trzachu, trzachu. Trzask, trzask. Dobra, mi się kończy amunicja, moi drodzy. Yy, okej.
Dobra. Okej. Okej, moi drodzy. Dobra. Przeładuj. Tutaj nic nie ma, nie ma. Więc i... Czekajcie. Tutaj już więcej nie ma. Yy. Dobra, mamy to. Ej, ej. Aha. Spoko. Nie chcesz to nie, ja się tutaj na hama pchać nie będę. Więc... Yy, tu mamy ile? Dobra. Okej. Nie chcę shotguna, moi drodzy. Ja nie lubię, ja już wolę z piździkiem łazić. Tutaj. Okej. Dobra, ładuj to. Dobra. Yy, tak. Okej. Tutaj nic nie mamy. Więc... Okej. Okay. Dobra. Dobra, tu mamy te dynamity w ogóle. Więc... Aha. Okej. No już nie było tematu, moi drodzy. To się wytnie, tak? Okej. No nie wyszło nam, no nie zawsze wychodzi. Dobra, chodź, go, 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 Power Rangers. Ile mamy czasu? Mamy jeszcze, no, kupkę czasu, moi drodzy, więc... Nie narzekałbym, jakaś amunicja by tutaj solidniejsza była. Ale ja też lubię ekstremalnie. Ostrzeżenie, początek testów bojowych. Przypominam, iż dzisiaj rozpoczynają się testy z ostrą amunicją. Z tego powodu arena zostanie zamknięta dla personelu poniżej drugiego poziomu dostępu C I, którzy oglądali podczas przerwy na lunchu filmy na monitorach areny, powinni przenieść się do biura zarządu. Zwracamy uwagę, by po sobie posprzątać, nie chcemy wpadki w razie niebezpiecznej, niebezpiecznej kontroli. Okej.
Dobra. Oj ty! Okej. Dobra. No dość dużo tych stworków, no. Tutaj. Dużo, dużo. Tutaj nic, a może jednak? No nie. Usta moi drodzy, przepraszam za jebanie. Ale to nie, dobra, już na to nic nie poradzę w ogóle. Mm. No. Przeszliśmy. Tutaj nic, tutaj mamy dwójeczkę, o. Tak. Czy to jeszcze, o, jeszcze tu. Okej. Dobra. Chodźmy z tym. Kurde, zamiast tego by się... Okej. Okej. Dobra, dobra. Moi drodzy. Okej. Aha. Czy tutaj mamy coś, żeby... O, tu mamy to. Ale nie mamy amunicji. Wziąć amunicję karabinu szturmowego. A, tu. Spoko, że ja bym chciał jeszcze tutaj iść. Ale tu mamy zamknięte. No szkoda, szkoda. Yy, B. Ile mamy tutaj? Mamy jeszcze kupę czasu, więc możemy tutaj coś się poszlajać. Okej, S M G. Okej, zamiast...
Well, son, end of the road. Can't say I'm gonna miss your foot up my ass.
Yy, co?
Let me show you something while I've got your attention. Guy named Harlan Wade had this place built. He's the one that came up with the program. Genetically engineered puppet soldiers that respond to telepathic orders from psychic commanders. Fucking crazy. This abomination was supposed to be the puppet commanders. Started off as a regular Joe like you or me. The problem is, the process of turning somebody into a viable commander takes their toll. Psychic amplification, this thing can control the replica, but he's so far gone, nobody can control him. Not very useful in a military situation, but adequate for my present needs. How about a demonstration?
Aha, coś tam jest.
Well, let's go pay our respects. Mendez, finish up here. I don't want anybody digging anything out of this hole that links us to Project Origin or Alma or any of this insanity. You read me?
Aha.
Bye now. See you in hell.
No problem. Co? A gdzie oni są? Aha. Dobra. No. Okej, nie wiem, jak dużo tego ma być. A. A jeszcze? Okej. Dobra. Dobra. Jeszcze coś tutaj, czy nie? Dobra. Okej. Już? A. Okej. Okej. Dobra. Dobra. Dobra, nie wiem jeszcze tak tutaj tego mam strzelać. A tamten coś odwaliło ja. Dobra. Okej. Okay. Co to jest? Y A, okej, taka, spoko, taka może być. Gdzie jest tutaj wyjście teraz, może mi powiecie? Tutaj nie, tam też nie. E, tu coś jest. Którędy wyjść? A! Czekajcie, dobra. Okej. Dobra. Aha. Dobra. Okej. Przeładuj, mój drogi. Przeładuj! To mnie strzela. Jaki ciulik. Okej. Dobra. Tutaj ktoś jest? No raczej nie. Dobra, tutaj, aha, tutaj jest wyjście jakieś. Dobra. Tutaj mamy, tak, dobra. Tu, tutaj jeszcze więcej. Panie. Dobra. Dobra, przeładuj mi to. Okej, tam ktoś był, czy nie? Nie, chyba nie. Okej, więc nie ma, nie ma, to nie ma, no. <clears throat> Okej. Dobra, moi drodzy. To na dole już byłem. Więc... Eee, tędy nie wejdziemy. Czekajcie, gdzie jakieś tutaj typy? Dobra, mamy zapisywanie. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, nie ma tego. Okej, gdzie, gdzie? Gdzieś tu? No skąd? Dobra. Dobra. Mamy to. Przepraszam, że się e, powtarzam, no ale te kanały są wszędzie w ogóle.
Okej. Czy ja mogę gdzieś tutaj przejść? Dobra. Aha. Okej, no to... Takie rzeczy to jazda, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, skoro tutaj już jesteśmy, jaki mamy czas? E, dobra, moi drodzy, już tutaj kończę odcineczek. E, serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział, żeby być na bieżąco i ani jeden was film nie ominął. E, widzimy się już chyba za tydzień o osiemnastej, więc ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.